Hej, cześć i czołem, z tej strony zupełnie absolutny. Źle się dzieje w państwie duńskim. O co chodzi? A, wcięło mi w ogóle, coś się dzieje złego z nagrywaniem filmików i coś mi wcięło. Ale powiem pokrótce, co się wydarzyło. Przejechałem od Jeta, stwierdziłem, że jeszcze spróbuję zwiedzić trochę okolice te zaznaczone na czerwono. Udało mi się dojechać do tego miejsca, odkryć balonem różne ciekawostki. No i pora na przygodę. Rdzawy ptak. W międzyczasie niewiele, niewiele się wydarzyło, więc nie ma co tutaj kombinować. A szkoda. Coś mi tnie w ogóle filmiki, nie mam pojęcia, co się dzieje. Złe fatum. Mam nadzieję, że tym razem wszystko pójdzie elegancko. No i nie zginę przede wszystkim. Oj, oj, co to jest? Trzymajcie się.
Roadkill cluster incoming!
Okej. Przedpole zlikwidowane. Tu już nie wjadę.
Don't stray. Yes, gladly. It is my sacred place.
Jest wrzeszczun. Ale właściwie czemu by nie? Spróbuję to zrobić na odległość. O! Wrzaskun, nie wrzeszczun. Okej. I o to chodziło. Jest tu jakieś chyba fajne miejsce. Tu chyba był snajper, którego zlikwidowałem, a nie mieliście okazji tego zobaczyć. Dobra. Tu żadnego chyba tajnego przejścia nie będzie. Może spróbuję jeszcze z tej strony zajść. A nuż może.
No nic. Najwyżej nadłożę drogi trochę. Wow, wow. No widzieliście sami. Nie chciałem tego. <laughs> Aj, nieładnie, nieładnie się zaczyna.
Pass.
Ciekawe. A, bardzo ładnie.
Only to recon.
Okej. Trzaską zlikwidowany. Nowy wróg szczur. Ojej. Jest ich trochę tutaj. Ha. Dobrzy są. Dobra, no spróbujemy, no. No nie, no. Tak się bawić nie będę. No. Zabójstwo furii. Oh. Wymęczyłem to trochę, ale nic tu zjeść nie mogę. A przydałoby się albo jakąś wodę znaleźć, bo energii nie za wiele. Ale przynajmniej udało się insygnia. Czy coś jest na skrzydle? Mhm.
Co to za... Aha, czyli to było to wejście lewe, którego nie zauważyłem. No ale... Bywa, czasami tak bywa. Dobra. Tu jest jakieś miejsce. I fajnie, bo jest jedzenie. Dzięki temu poprawię swoją kondycję. Dobra, czas na kolejne wyzwanie i tutaj... Co tutaj jest? Tutaj są jakieś kolce i... Wymaga wybuchu. Ale to może potem. Zabójstwo. Jest woda. Dobra, faktycznie, ja się wrócę. Wrócę się albo i nie wrócę. Aha, bo to jest to miejsce. Dobra, nie muszę się wracać. Bo stąd przyszedłem. Jest tu jakieś strzępek historii. Dla kogoś z praworządnych, kto się tu zjawi, zostaliśmy wyrzuceni, psy ostro nas cisną. Spotkamy się w lokacji fioletowej, zabili naszą panią, ale nie złamią naszego ducha. Praworządni zatriumfują, oby wody powróciły. Dobra.
Po skrzydle do góry.
Hold this! He's hurt!
No i który się... No nie mogę, bo nie zrobię żadnych ciosów.
Get the war gang here!
Co oni się tak czają jakoś? Nie mogę wyczuć ich. No i... No jej. No i to tak jest. Ta mechanika jest troszeczkę zrąbana w tej grze. Bo czasami w pół ciosu oni zaatakują i coś tu nie do końca bangla, tak mi się wydaje. Ale po prostu jestem za słaby jeszcze w te klocki. No dobra, no. Bywa, nie?
Hear that? Get up! Every man wants Stank wants your hide.
Domyślam się, że muszę być bardziej... No właśnie. Okej. Dobrze, że mnie za bardzo nie cofnęło. Rdzawy ptak przejęty. Jeszcze dwa złomy, jeden insygnia widziałem gdzieś tam. I część projektu. Tylko panowie się rozpłynęli w powietrzu.
I nic nie zebrałem z nich. Tutaj jest część projektu. Farma czerwi 1 na 4. Tu jest złom. I tutaj już nic więcej nie ma. Natomiast jeszcze tu coś jest. Tylko tu się dostać nie mogę. A dlaczego? Są insygnia. Nie chcę za bardzo zużywać guzik. Kiepsko rzucę. Nie chcę za bardzo zużywać amunicji, ale chyba będę musiał. No bo tu nie wskoczę po prostu. Tam nic już nie ma. No dobra, trudno, no. Insygnia załatwione. Jeszcze tylko jedna. Jeden złom. Tylko gdzie? Na dachu nic nie ma. Tu się nic nie da wysadzić. No to ślicznie, utknąłem, teraz nie będę wiedział, gdzie jest jeszcze jeden złom. Jeszcze raz się przyjrzę. Tak, tutaj było pod górkę, tu nic nie było. I tutaj jest jeszcze. A, dobra. Okej. Udało się. Rdzawy ptak. Bardzo fajnie. A, jeszcze podbiegnę trochę. Bo interesuje mnie Czy mogę zrobić sobie... W ogóle tu jest jakiś jeszcze tryb filmowy, prawda? Ustawienia. Tryby nagrywania. Uruchom tryb nagrywania CX albo wybierając tryb nagrywania w menu pauzy. A jakbym wybrał tu... Aha, tutaj wybieram tryb nagrywania. Aha, i mogę sobie coś tutaj wymyśleć. Poruszanie się. No, poruszanie się kamery. Wyjdź. Jakbym sobie Mad Maxa wrzucił tutaj. I teraz wszedł w tryb nagrywania. O. Filtry. Lata 7, morze, okopcenie. Brudna bestia, kokoda. Wiecie co? Nie, nie interesuje mnie to w ogóle. Jest jakieś liche. Chciałem sobie zrobić fotę, ale coś nie bardzo. Dobra, schodzimy stąd. Mógłbym to jeszcze rozwalić, tylko chyba ja mam benzyny. A jest. Do niczego mi to nie służy, ale dla satysfakcji ewentualnie. Wow. Co za fizyka.
We're going to Dead Baron's Pass.
The jaw?
Only to recon.
Dobra. To byłoby na dzisiaj wszystko. W kolejnym odcinku zapraszam na siedlisko szakali. Cześć.